Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak otworzymy sobie ostatnią skrzynię za exp diamentową, która mi została, no i będzie konkursik. No oczywiście G cztery można tutaj otwierać skrzyneczki, wszędzie macie wypisany procent na danego skina, jego wartość, strona dla osób pełnoletnich, no i oczywiście działamy z głową i odpowiedzialnie. E, z kodem Rafikos możesz sobie skrzynię Milspec otworzyć za free, jak wcześniej kodu żadnego nie używałeś. E, i masz plus pięć procent do depozytu, do wpłaty, e, różne metody płatności, Blik, skinami, krypto, S M S-em i wiele więcej. pięć procent bonu-, bonusu, waluta event-, eventowa. Zaczniemy od czego? Dobra, może znajdziemy sobie skrzynkę, opowiem wam o konkursie, a potem przejdziemy do skrzyni za expa. To będzie chyba git, dobra. Dawaj Classified kilka razy. E, konkurs jest na co? E, na kodzik, na skrzynki, e, free skrzynki na G cztery oraz na saldo tam dziesięć złotych. Jeśli się nie mylę, mam kilka tych, kilka tych kodzików, więc mm, no dobra, osiem, osiem kodzików jest, więc dosyć sporo. E, no i co zrobić? Od tego odcinka wszystkie następne z G cztery, po prostu, e, trzeba pisać komentarze, e, subować kanał, lajka zostawić, no i wybiorę sobie, czy to jakiś śmieszny komentarz, czy to trochę losowo, e, zobaczymy. Jak zobaczę, że ktoś fajnie pisze te komentarze, to może nawet nie będę losował, tylko wybiorę jemu, um, znaczy je, jemu po prostu przekażę ten kodzik, ewentualnie właśnie, y, jakieś losowanko. Od tego momentu się to zaczyna. E, no i co? Tak, tak, a nie inaczej. Jeszcze możesz na, na drugi kanał, Rafix, subka też tam zostawić. No i będziemy sobie te kodziki losować. Tak myślę, że teraz, y, co miesiąc tak będziemy robić. E, powiedzmy dzi-, dziesięć kodzików i normalnie będzie można sobie wygrywać. E, dobra, dawaj, skrzynia za expa. No i co, diamentowa, lecimy, co? Kurczę, jest, jest mocno, nie? Dobra, dawaj, dawaj. Ostatnio był Wildfire, mieliśmy też Dopplera. Chyba Fuel Injector też się trafił. Kurczę, no Wildfire, niestety. Niestety to i tak jest potęga, nie? No ale dobra, no i tyle. Tyle było z Expika. Ile nam brakuje? Yy, no, gdzie tu są procenty? siedem procent mamy. No więc jeszcze... No jeszcze sporo, nie? Więc pewnie dopiero za no kilka miesięcy uda nam się zdobyć kolejne. No ale jest jak jest. Dobra, Mario. O, oglądałem dzisiaj W K z Mariem, więc zobaczmy, co tutaj w skrzyneczce będzie. Safari Mesh. Ajajaj, no nie za ciekawie. Jakieś bitewki sobie zaraz porobimy. No i napiszcie, czy, czy takie konkursy faktycznie byście chcieli. No bo przecież zawsze, że zawsze spoko, nie? E, że coś tam można sobie zgarnąć. I no, dobra, puch, lecimy dalej. Dawaj Mario. No nie, no co jest? A jakie to są procenty? Uuu, bo to taka, wiesz, taka, no dobra, rozumiem, taka mm, skrzyneczka typu high risk, robotyczna. Dawaj saluna otworzymy. Ej, może bitwy na kapsułki dzisiaj? O, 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 dobra, mam ochotę. Dobra, idziemy bitwy.
I lecimy w takim razie tak, Stickskerter, no dodajmy ich z trzy. Lecimy dalej tam zadyszkę z Aspiration. Ok, możemy po trzy w sumie, to wydaje się całkiem spoko sprawą. Dobra, trzy, to już mamy dziewięć, tutaj do... A to jest Ensure, Dodge już chyba był. Yy, dobra, za osiem dyszek na pewno jest, a nie ma? Dobra, to jednak za stówę od razu mamy przeskok, tylko to już drogo będzie. Dobra, tu zróbmy dwie, tu zróbmy jedną. sześćset złotych bitwa, o kurde. No dobra, lecimy. Ona chyba zajmie w ogóle cały odcinek, w sensie już do końca sobie nie, ją zrobimy. No ale to jest to, że właśnie takie dłuższe bitwy fajnie na streamach, a na odcinkach no to zajmują praktycznie cały odcinek, jeśli faktycznie chcemy taką dłuższą. Bot Crusher, okej. No nie ukrywam, że też czekam na, na kurde bilety na, na Quebo. Masakra ten going, serio. W pierwszej puli byłem, jeśli wiecie, o co chodzi, i normalnie biletu stary nie mogę sobie ogarnąć. Płyta już chyba wyprzedana jest, więc X D. No, nie polecam. Ale <laughs> mam nadzieję, że jakikolwiek się te, te bilety uda wyrwać. Aktualnie siedzę w kolejce, no. Także tak czekam, snajpię, to myślę sobie, ach, roz, odstresuję się troszkę G cztery. Dobra, wróćmy do tematu. Ehm, countdown. No nie za ciekawie to wygląda. No ale wiadomo, że teraz to tak skalujemy, nie? Teraz te takie mniejsze, mniej warte skrzyneczki to coraz droższych, lepszych. Tapsen, okej, to spoko. Zawsze, wydaje mi się, że mamy teraz przewagę jakąś, natomiast wiadomo, że jeden master tutaj może dużo zmienić, tak? Pururist? Pururists? Coś takiego. Oj, Waylander po stronie Crushera. No dobra. Mamy Ensure trzy razy. Oj, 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 oj. No niedobrze, niedobrze. Być może teraz, wydaje mi się, że teraz Crusher ma, ma ten prowadzenie, teraz na pewno już z tym styko. No approaching side, no. Kurde i znowu flow. Co to ma być? Dobra, Fuse i Master musi nas uratować, bo inaczej będzie tragedia. Chyba git? No ale to nie jest na tyle duża przewaga. Dawaj, dawaj coś. No dobra, spoko, ale no, no, właściwie remis praktycznie. Master, proszę cię, proszę cię. Nie, no co to ma być? Co to ma być? No niestety, bitewka. Bitewka ten, no nie udało się. Dawaj tego Blazing Haste'a, Haste. Blazing Haste. Dobra, puch. Control panel. No dobra, dzisiaj to tyle. Yy, witam, jednak się dogrywam. Otworzymy sobie jeszcze coś. Udało się zdobyć te bilety X D. Znaczy, <laughs> chyba, chyba, bo zapłaciłem. <laughs> Zapłaciłem, ale nie przyszło jeszcze nic. Mam nadzieję, że jednak przyjdzie. X D. Yy, miejsca ten siedzącego obok siebie nie dało rady, stary, to przeskakiwało, ale ogarnąłem dwa bilety, nie? Jeszcze jakiś kod, stary, trzeba było tam wpisać, o jaki kod, ale udało mi się odnaleźć. Na to wydarzenie online. Także, ojej, może ktoś idzie, idzie też na koncert Quebo, to można się zbić. Warszawa. No. E, dobra, otworzymy sobie jeszcze puch. Jeden raz. Blood Tiger.
No i co? Dobra, ostatnia skrzyneczka i spadam. Um, dawaj Edwarda. Choć mogłem Hypera w sumie może. Dobra, go jeden Edward. Też będzie elegancko. Pit Viper. No dobra. I co, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Siemano, hej, nara.